W dniu dwudziestego pierwszego marca uczniowie planują zorganizowanie strajku szkolnego do skutku przeciwko przymusowi szkolnemu, czyli obowiązkowi szkolnemu. Strajk ten ma się zakończyć powołaniem okrągłego stołu wraz z ekspertami do spraw edukacji oraz uczniami, na którym ma zostać napisana nowa ustawa oświatowa w zamian za tą aktualną. I tutaj już przechodzę do pytania. Aha, jeszcze powiem tylko, że głównym organizatorem jest organizacja SUSSEN, czyli Strajk Uczniowski sprzeciwiający się systemowi edukacji narodowej, organizacja Wolni Uczniowie i Studenci oraz po prostu oddolni, zwykli szarzy uczniowie. I to pytanie, czy jest Pan gotów udzielić oficjalnego wsparcia i poparcia temu strajkowi i co Pan sądzi na temat tej inicjatywy?
Tak. Od razu powiem tak, ja e, też uważam, że to obecny system edukacyjny to jest, to jest martwa rzecz, znaczy on w ogóle już nie działa. E, nigdy w historii jeszcze nie było tak, żeby uczniowie tak kiepsko się uczyli, w sensie nie z własnej winy, mówię o systemie edukacyjnym, prawda, jak obecnie. Tak? Lepiej było za czasów P R L-u w dowolnym momencie, prawda? Więcej wiedzy ludzie wyciągali niż teraz. Umarł, po prostu zdechło to wszystko. To jest jedna sprawa. Druga, ja jestem przeciwko przymusowi edukacyjnemu. No więc jak najbardziej tutaj tu, tu rodziny powinny chcieć, czy to, czy tam mają chodzić siedem lat, lat, do, lat do szkoły, czy, czy uczyć się prywatnie w domu na przykład, e, zwykle z lepszym skutkiem, aniżeli w szkole, e, czy też na studia posyłać. To nie powinno się państwo do tego wtrącać. Wtedy lepsza byłaby edukacja. Gdyby tak było, to byśmy mieli nieporównywalnie bardziej wykształconych ludzi w tej chwili w Polsce, nie? Więc skoro ja i sercem jestem za tym i co prawda, od razu powiem, ja podejrzewam, że nie da się tego wygrać od tej strony. Że życzę, <laughs> życzę wszystkiego najlepszego i całym sercem poprę i, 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 i pismem i, i, i tym, bo, bo to jest słuszne akurat. Tylko no, przepraszam, ale podejrzewam, że się nie uda wygrać. No, to więc, ale, ale stanę po tej samej stronie barykady.
<laughs> Jasne.
SUSSEN.